My się w ogóle mniej ścigamy w dwójce z, ko- z komercyjnymi stacjami. Staramy się w każdym razie, mimo pewnych oczywiście konieczności. Myślę, że takim przykładem są właśnie dokumenty, polskie dokumenty, polskie filmy fabularne, polskie seriale. To, to sześćset gram szczęścia jest, myślę, takim sztandarowym chyba przykładem tego, że się nie ścigamy z formami paradokumentalnymi, które stacje komercyjne robią, czyli z tak zwanymi pseudo, niby dokumentami, gdzie aktorzy, amatorzy odgrywają sceny paradokumentalne. Staramy się tego absolutnie unikać, mimo że to, to jest właśnie kom- komercyjne. Również nasze seriale, te, te, których wspominałem, myślę, że będą inne. Ale liczymy, że widza również przyciągniemy tymi propozycjami, bo myślę tak trochę jak w kinie. Nie może być pustej sali, muszą być widzowie, żeby przeżywali to, co pokazujemy. Wtedy jest jakaś energia, wytwarza się. Także to nie jest wyścig, ale na pewno to jest jakaś forma pozytywnej rywalizacji na program.
Znaczy nie, nie ścigamy się w y, niektórych kategoriach, tak jak powiedział Jurek, no nie mamy y, doku-soapów, nie mamy takich y, telenowel dokumentalnych, które, które są jednak przypisane do telewizji komercyjnych, ale y, y, oczywiście y, chcielibyśmy mieć y, większą widownię i y, staramy się y, walczyć jakością. No to może brzmi banalnie i głupio, ale wydaje nam się, że y, w przypadku seriali przynajmniej naprawdę i nasze, i dwójkowe seriale są najlepsze na rynku. Jestem głęboko przekonany, że, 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 że tutaj nie, będzie dobrze i nie odpuścimy.